Witam Was, moi kochani kładowcy, odbiorcy. Korzystając z tego, że jesteśmy tam świeżo po naszym niedzielnym wypadzie, ci, co tam śledzą mój kanał, oglądali ten filmik. Chciałem tak krótko poruszyć przede wszystkim temat przesiadki na mocniejszego quada. Tak jak żeście tam widzieli, u nas dwóch chłopaków, Kamil i Darek z C F Moto pięćset dwadzieścia, no przesiedli się na nowe tysiące Gen trzy. Fajnie, super, że nie zrezygnowali, tylko widzę, spodobało im się, idą dalej tym torem. Są zadowoleni chyba na razie. To najważniejsze. Kłady bardzo podobne, Darka lepiej wyposażony, trochę tam bumpry, tak, taka wersja jakby, lim-, nie wiem, to Limited się nazywa w C F Moto. Nie będę ściemniał, wiem tylko, że jedna z ostatnich sztuk dostępnych była. Darek chciał czarny, uparł się na czarny, bez względu na to ma być czarny. Też fajnie, nie dał sobie wcisnąć tego, co, co mieli, tylko wziął to, co chce, bo to i tak się płaci tam prawie siedemdziesiąt tysięcy, więc, więc super, że wybrał to, co mu się podoba. Do czego nawiązuję? pięćset dwadzieścia C F Moto zawojowało rynek, pozwoliło tej marce pokazać te kłady. Bezawaryjność niewątpliwie bardzo duża była. Naprawdę ten kład sprawował się rewelacyjnie. No, dla tych początkujących wiadomo, że nie robił wielu rzeczy, mały prześwit, słaby skręt i tak dalej, i tak dalej, ale jako pierwszy kład, jako zapoznanie się z marką, zrobił podkład do tego wszystkiego bardzo dobry. Do nauki jazdy dla niektórych też bardzo dobry, bo wiadomo, że mocny kład niektórzy nie ogarniają. Tak jak widzieliście na ostatnim filmiku, jak nie widzieliście, to sobie zobaczcie, że jednak mimo wszystko, że chłopaki jeździli sporo, Kamil tam zrobił parę tysięcy, Darek też poprzednimi modelami, naprawdę dobrze sobie radzili, jeździli śmiało, szybko. No to jak <laughs> widzieliście wczoraj, no tysiąc to trzeba już trochę respektu do tego kłada, bo tam bardzo, bardzo szybko można sobie zrobić krzywdę, tak jak Darek na tym pierwszym podjeździe, tak? Trochę się zawahał, trochę za dużo gazu, trochę za dużo wiary w sprzęt. Od razu ten sprzęt stanął na dwa koła w powietrzu. Nie ująłby gazu, przykryłby go jak nic. Także tutaj pięćset dwadzieścia, zanim on tam, kurde, cokolwiek zrobił, dał wam czas jeszcze na to, żebyście <laughs> się zastanowili, odpuścili. No tysiąc, mocny kład, duży moment jak złapie, może nie być czasu na reakcję. Trzeba naprawdę uważać. Tak jak mówię, chłopaki jeździli wcześniej, niby dużo, ale to nic nie znaczy. Muszą się uczyć jakby tego wszystkiego od nowa. Tak jak Kamil też tam te podjazdy zawsze go wkurzały, nie mógł podjechać tą, tą swoją, tym swoim pierdzikółkiem, jak ja to nazywam.
No tysiąc wchodzi pięknie, ale tak pięknie, że widzicie, nie odpuścił na końcu, poczuł się pewnie, no trafił w drzewo. Też było tam niebezpiecznie, było wąsko, więc tam trzeba było tam dużo respektu do tego. No ale to każdy z nas coś tam odkrywa nowego. Coraz więcej, coraz dalej, coraz wyżej, coraz szybciej. No normalne, tak? Quad o tej pojemności wywołuje u nas no, <laughs> potrzebę różnych innych rzeczy <laughs> niż taka pięćset dwadzieścia, czy tam jakaś siedemseteczka Grizzly, czy coś. On tam jeszcze taki jest łagodny. A tutaj, jeśli chodzi o quady litrowe, to naprawdę jeśli ktoś nie ma rozumu i respektu, no to bardzo łatwo można sobie zrobić krzywdę, sobie, komuś. Tutaj to naprawdę nie ma żartów. Bardzo ciężki sprzęt, mocny sprzęt. Cokolwiek się wydarzy, no to wiadomo, że lądujecie na kimś. On na was, no różnie tutaj bywa. Czy warto się przesiąść? Ja zawsze uważam, że warto. Naprawdę, jeśli ktoś lubi ten sport, taki quad z mocnym silnikiem też upraszcza wiele rzeczy. To nie tylko, że stwarza wam zagrożenie. Podjeżdżając gdzieś, jadąc gdzieś, macie zapas w tym manetce gazu. Jeśli to mądrze zrobicie, mądrze tego użyjecie, on wam pozwoli zrobić wiele, wiele, jakby tu powiedzieć, bezpieczniejszych rzeczy niż taki słabszy quad. Używając oczywiście rozumu i respektu do tej maszyny. Quadem bardzo dużo robi się gazem. Nie, nie tylko jakimś tam hamulcem, gazem. Co jeszcze przede wszystkim, panowie, posłuchajcie. Balans ciała. Balansować ciałem. To jest też, nie siedzimy na nim jak na krowie, <laughs> bo albo nas zrzuci, czy tam jak na byku, przepraszam, bo to już są mocne sprzęty, nie na krowie. Tylko mimo wszystko, jedni, no wiadomo, ważą sześćdziesiąt kilo, inni sto, balans ciałem. Mimo wszystko, że ten quad waży pięćset kilo, to balans ciałem jest podstawą jazdy gdzieś w różnych tam miejscach, wertepach. Tak jak widzieliście, jak Marek podjeżdżał na przykład, jak mu się ten kładzik odbijał fajnie, tak, kurde, ten przód, no już tak to było trochę takie o, kontrowersyjne. Gdyby się złożył do tego trochę inaczej, trochę go tam przykrył przodem, być może nie podjechałby nawet, no, no ale byłoby bezpieczniej, bo jednak ten quad już zaczynał się odbijać. Trzeba bardzo dużo używać samego siebie do jazdy, zbalansować, tu gdzieś przesunąć środek ciężkości. Łatwiej, dużo, dużo, dużo łatwiej się będzie jeździć. Spróbujcie jeden zakręt sobie wziąć, sami potrenujcie. Weźcie go normalnie, siedząc jak, <laughs> za przeproszeniem, kołek, a złóżcie się do tego zakrętu, ładnie zsuńcie się z fotela w przeciwną stronę niż jest zakręt. Zobaczycie, że ten quad nagle sam skręca w zakręcie. Co tu się w ogóle wydarzyło? Jak to? Nie szarpie się z nim, tylko on sam się składa do zakrętu. Także nie bójcie się użyć siebie, bo naprawdę to upraszcza bardzo jazdę, yy, bardzo upraszcza.
Bala-, balans ciałem. Ja już wiem, że jestem już stary, nie mam już, jakby tu powiedzieć, takiej kondycji fizycznej, ale mimo wszystko staram się pracować ciałem, bo bardzo, bardzo, bardzo dużo to daje. Więc tutaj naprawdę używajcie samego siebie. Tak jak też widzieliście, jak tam Darek na tą góreczkę podjeżdżał. Niby taka mała, prosta, ta, ten początek tego filmiku. Prześledźcie sobie. Nic niezwykłego. Podjeżdżaliśmy tam, kurde, setki razy. Kurde, się okazuje, że taka mała, prosta, niby góreczka <laughs> potrafi zrobić wam krzywdę. Nigdy nie lekceważcie żadnej przeszkody. Zrobiliście ją sto razy, zawsze podchodźcie do niej z respektem, bo ona sto razy była zrobiona, a za sto pierwszym może być niespodzianka. Ja zawsze też wszystko traktuję tak, że robię sobie jakiś zapas, zawsze się składam do tego, maksymalnie skupiam. Wiadomo, że zrobię to łatwiej, trudniej, ale już jestem przygotowany na to, że jakby było trudniej, nie zaskoczy to Was. Jesteście wtedy pewni, że zrobiliście wiele i jest łatwiej, tak? To, że quad ma dużo mocy, ma napęd na cztery koła, nie zwalnia Was od myślenia. On nie zrobi za Was wszystkiego. Wierzcie mi, no wiadomo, takich rzeczy nabieramy jeżdżąc. Nie da się tego inaczej niestety <laughs> nauczyć. Teoria teorią, jeżdżąc. Tak samo jak ja tam, jak powiedziałem też w tym filmiku i niektórzy tam, o, bo tylko się mądrzysz, tylko się mądrzysz. Yy, posłuchajcie mnie, dla tych, co tam tacy są przemądrzali, ja się nie mądrzę, tylko doradzam tym, którzy z nami jeżdżą, żeby sobie nie zrobili krzywdy, żeby wrócili bezpiecznie do domu razem z nami, żeby to była zabawa, żebyśmy sobie na końcu zrobili ognisko, zjedli kiełbaskę i żeby sobie nikt nie zrobił krzywdy przede wszystkim. Miałem bardzo poważny wypadek, wiem, co to znaczy. Wszystkich przestrzegam, nic tu do wygrania nie ma, mamy się dobrze bawić. Więc chcecie, to piszcie dalej te głupoty. Ja i tak będę dalej tam gadał, <laughs> czy się komuś to podoba, czy nie. Staram się przekazać to, co wiem. Myślę, że to jest taka wiedza dosyć no, potrzebna. Chłopaki się uczą, chłopaki słuchają przynajmniej. Jak czegoś mówię, nie wiem, nie wymądrzam się. Może ktoś wie lepiej. Bardzo chętnie chciałbym, żeby ktoś mi doradził, powiedział zrób to tak czy tak. Naprawdę, ja jestem otwarty zawsze na każdą wiedzę. Mądrego chętnie posłucham. Także ten temat chciałbym uznać za zamknięty tych komentarzy. Nie są to nieme filmy, to jest zabawa dla nas, więc możecie się wiele nauczyć i zaoszczędzić sobie dzięki temu wiele kłopotów i uszczerbku na zdrowiu.
Także pozdrawiam tych wszystkich, co tam myślą, że wsiądź, pokaż. Ja też wszystkiego nie umiem, pamiętajcie. I nie jestem najmądrzejszy na świecie i najlepszy na świecie. Wiele rzeczy też odpuszczam, nie chcę tego robić. A nagrywając, no niestety też nie mogę wiele rzeczy też zrobić, ale jeździmy też dużo, nie nagrywając, także spokojnie. Pojedziemy sobie teraz za tydzień na taki nasz tor przeszkód, tam sobie potrenujemy, chłopaki tymi nowymi kładami sobie potrenują, zobaczą, jak to się krzyżuje, kiedy to się wywraca, ile można tego pochylić, bo trzeba poznać każdy sprzęt. Pamiętajcie, nie od razu maneta poszedł przed siebie, poznajcie kłada, zobaczcie, co on potrafi, co on robi, jak hamuje, jak się krzyżuje, co można, co nie można, bo jak się człowiek zachłysnie tą mocą, tym wszystkim, a widzę, że to się tak rozwija bardzo <laughs> szybko u chłopaków, to można sobie zrobić krzywdę. Zawsze respekt, respekt do sprzętu, bo naprawdę on was potrafi zaskoczyć w ułamku sekundy. Także tak jak widzicie, co jeszcze? Słuchajcie, nie będę się jeszcze wypowiadał na temat tego nowego C F Moto tak w stu procentach. No to z rana same telefony tutaj. Na razie musimy odłożyć tematy na później, ponieważ pojeździć chciałbym tym sprzętem sam. Zamienimy się któregoś razu z Darkiem bądź z Kamilem, on wsiądzie na mój, ja na niego, pojeźdzę sobie może z godzinkę. Jazda taka różna, mieszana, jakiś podjazd i tak dalej, i tak dalej. Wtedy dopiero coś Wam powiem ja, jako, jako taki no już godzinny użytkownik. Pierwsze takie moje prawdziwe wrażenie, nie tam jakaś rundka po łące, czy podjechać pod jedną górkę. Chcę zobaczyć, jak on pokonuje korzenie, czy nie wyrywa z rąk kierownicy, jak to się zachowuje gdzieś na jakimś lekkim trawersiku, jakie są wrażenia z godzinkę przynajmniej. Taki, żeby pierwsze emocje opadły, jak to w ogóle hamuje, jak to na jakichś wertepach szybko jadąc, tak, czy to się odbija, czy to równo spada, czy da się tym szybko jechać. Takie rzeczy mnie interesują. To, że on podjedzie pod górkę, tak czy tak, to każdy podjedzie szybciej, wolniej, <laughs> na cztery, na dwa. To już, to już było, to już, to już będzie. Chodzi o to, że quad z definicji ma robić wszystko. Wiecie, że to jest sprzęt uniwersalny i to nie jest tylko jazda na wprost, w czym C F Moto jest dobre, jest mocne. Wjedziemy w różne tam tereny, warunki takie, nie mówię o błocie. Błoto to, to, to zależy od masy opon, to na razie zostawmy. Chodzi o taką responsywność tego quada. Czy on faktycznie jest słoniem w składzie porcelany, czy jest... Wiadomo, że no chłopaki jeżdżą tak zadowoleni, z pięćset dwadzieścia się poprzesiadali. Ja chciałbym też to ocenić po swojemu, zobaczyć. Także jeśli chcecie, jesteście ciekawi, oglądajcie. No ci, co mają, jeżdżą, to już wiedzą. Ci, co się zastanawiają, co kupić, Odes, czy, czy C F Moto, czy, czy Can-Am, co ja jestem zawsze zwolennikiem jego uniwersalności. Zobaczycie różnicę później w błotku, jak wygląda jazda C F Moto, czy tam Odesem, jak wygląda jazda Can-Amem.
w błocie. Także tutaj jak ktoś lubi przeprawę, to też będzie miał co oglądać. Zaczyna się sezon. Nie przedłużam. Na razie to takie krótkie podsumowanie naszego weekendu. Mam nadzieję, że to się przydało. Jest to taki też zapowiedź tego, co będzie. Jeszcze będą ciekawe rzeczy. Będziemy, o, już zaspoileruję trochę, przerabiać Tomka tego kładzika na mocnego <laughs> kładzika. Z sześćset pięćdziesiąt tam zrobimy więcej niż osiemset. Z kim, co, dlaczego, po co, dowiecie się tam. Mam kilka takich ciekawostek. Będą też jazdy, porównania. <laughs> Będzie dobrze. Do usłyszenia wszystkim. Zapraszam Was do oglądania tych naszych <laughs> treści, jeśli kogoś to oczywiście interesuje. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich.